Cześć, nazywam się Magdalena Komsta i jestem m.in. psycholożką oraz promotorką karmienia piersią. W internecie działam pod nazwą wymagające.pl, a w tym odcinku przyznaję się do ostatniego 10. błędu, który popełniłam podczas rozszerzania diety mojej córce. Jest to dość częsty błąd, bo dotyczy podawania małym dzieciom ryb, no i jedzenia ryb w ogóle. Skąd moja pewność, że nie tylko ja popełniłam ten błąd? No, mamy na ten temat badania i wiemy, że większość populacji polskiej od lat nie spożywa wystarczającej ilości ryb. W moim przypadku głównym powodem tegoż niespożywania był brak dostępu do dobrej jakości ryb, zwłaszcza tłustych ryb morskich. Ale wiem, że niektórzy rodzice boją się podawać dzieciaczkom ryby, bo boją się ich jakości albo mają obawy przed alergią. Akurat to nie jest uzasadnione, dlatego że mamy źródła, które przekonują, że spożycie nawet niewielkich ilości ryb sprzyja rozwojowi tolerancji immunologicznej i paradoksalnie zmniejsza to ryzyko wystąpienia reakcji alergicznej w przyszłości. Dlaczego to nieprzyrządzanie dań z rybami, zwłaszcza z tymi tłustymi rybami morskimi, jest błędem? No, tłuste ryby morskie obok alg to jedyne źródło kwasu DHA. Kwas DHA to jeden z kwasów z grupy omega-3, którego nasz organizm nie produkuje samodzielnie, a ten kwas odgrywa bardzo ważną rolę w utrzymaniu zdrowia, no i ważną rolę w rozwoju niemowląt i małych dzieci. Odpowiednia podaż DHA wpływa m.in. na dojrzewanie układu nerwowego, na ostrość widzenia, prawidłowe wzorce snu i funkcjonowanie układu odpornościowego. Do tego ryby są źródłem pełnowartościowego białka. Czyli warto podawać dzieciom ryby minimum jeden raz w tygodniu już od samego początku rozszerzania diety. Nie czekamy ani do 12, ani do 13, ani do żadnego innego miesiąca życia dziecka. Ale co, jeśli tak jak ja, no naprawdę nie mamy tego dostępu do ryb, albo dziecko nie chce ich jeść, albo całą rodziną jesteście na diecie wegetariańskiej. Wtedy powinno się włączyć odpowiednią suplementację. Niestety nie można tutaj opierać się tylko na jedzeniu alg, bo tak naprawdę zawartość DHA w nich może się bardzo różnić w zależności od konkretnej partii. Dlatego w oficjalnych rekomendacjach znajdziemy informacje o suplementacji. Ale przed rozszerzaniem diety źródłem DHA będzie mleko, które dostaje dziecko. I teraz, gdy mama karmi piersią i sama sobie suplementuje odpowiednią ilość DHA, to niemowlę nie musi mieć włączonej dodatkowej suplementacji. Tylko faktycznie trzeba pamiętać, żeby samej brać DHA w trakcie laktacji. W przypadku dzieci, które są karmione tylko mlekiem modyfikowanym, Prawdopodobnie kupowanie specjalnych preparatów z apteki z DHA nie będzie konieczne, jeśli tylko niemowlę z tą mieszanką, z tym mlekiem modyfikowanym spożywa minimum 100 mg kwasów DHA na dobę. I to można bardzo łatwo sprawdzić na etykiecie takiego mleka modyfikowanego. Niemal wszystkie teraz mleka modyfikowane są wzbogacone w DHA, można to przeczytać. Polskie standardy mówią o tym, że po szóstym miesiącu życia głównym źródłem DHA powinno być nie tylko mleko, mleko mamy albo mleko modyfikowane, ale także produkty, które są wprowadzane do diety dziecka. No i wtedy, kiedy dziecko nie je jednej, dwóch porcji ryb tygodniowo, zalecana jest suplementacja DHA w dawce 100 mg dziennie. Porcja to środkowa część dłoni dziecka. To jest wielkość jednej porcji dziecka, czyli mniejsze dzieci mają mniejsze porcje, a duże dzieci mają duże porcje. Odpowiednie suplementy z DHA można kupić w aptece i tu od razu podpowiem, że na moim blogu znajdziesz informacje, w jakim wieku, ile tego DHA i konkretne też produkty dla niemowląt, starszych dzieci i dla mam karmiących piersią. Jeśli wolisz zostać przy DHA bezpośrednio z ryb, to gatunki, które są bezpieczne dla małych dzieci, dla mam karmiących, również znajdziesz na moim blogu. Najłatwiej zapamiętać adres wymagające.pl/DHA. No i już. Więcej błędów nie pamiętam. Grzechów pewnie trochę jednak pamiętam. Ale tyle, jeśli chodzi o moje pomyłki. Opowiedziałam w tych 10 odcinkach o wszystkich moich rozszerzeniowych błędach. Jeśli chcesz uniknąć popełniania swoich błędów, no to zapraszam Cię bardzo serdecznie do tego, abyś kupiła książkę Rozszerzanie diety niemowląt, której jestem współautorką. Zaprosiłam do jej napisania 3 dyplomowane dietetyczki po to, by była aktualna, pełna wiedzy i praktycznych informacji. Możesz kupić ją online na stronie rozszerzaniedietyniemowląt.pl. Jestem pewna, że zyskasz dzięki niej dużo pewności siebie i dużo spokoju związanego z bardzo mocno poukładaną wiedzą na temat tego etapu Twojego rodzicielstwa. Powodzenia i do usłyszenia, do przeczytania albo do zobaczenia online wkrótce. Pozdrawiam Cię serdecznie. Pa, pa!